Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam Was do wojskowych newsów. Opowiem Wam o czerwonych liniach, które miało wyznaczyć NATO w kwestii działań Rosji. Po ich przekroczeniu ma nastąpić interwencja. Będzie też o kolejnym polskim zdrajcy, który opuścił Polskę i udał się na Białoruś. Jest także ważna informacja o Chinach, ponieważ ich najnowszy lotniskowiec zaczął właśnie próby morskie. Czy amerykańska dominacja na morzach i oceanach tego świata właśnie dobiega końca? W odcinku opowiem Wam też o potencjalnym, potężnym zakupie czołgów przez R F N na potrzeby Bundeswehry, a także już naprawdę dużym zakupie haubic przez Azerbejdżan. Gotowi? No to zaczynamy! NATO wyznaczyło czerwone linie. Zaczynamy od naszych sojuszników, którzy według włoskiej gazety La Repubblica mieli określić czerwone linie w przypadku działań Rosji. Pierwsza jest dość zabawna, a mianowicie czerwoną linią miałby być atak na państwa nadbałtyckie bądź Polskę. Mówię, że to śmieszne, bo uważam to za oczywistą oczywistość, jeśli NATO traktuje siebie poważnie. Tu nie ma miejsca na czerwoną linię. Po prostu atakując członkowski kraj sojuszu, musisz się liczyć z pełnoskalową odpowiedzią wojskową. Jeśli tak nie jest, no to jesteśmy w dupie. Aczkolwiek w ramach tej linii mówi się też o ataku na Mołdawię, która członkiem sojuszu już nie jest. Druga czerwona linia jest już bardziej interesująca, a chodzi mianowicie o Białoruś. Od początku najazdu Rosji mówiło się, że może ona zaatakować Ukrainę od północy. Do tej pory tak się nie stało, ale za to udostępnia ona Rosji swoje terytorium, na przykład do przeprowadzania ataków rakietowych. Według włoskiej gazety bezpośredni udział Białorusi może skończyć się interwencją NATO, na przykład przez wkroczenie wojsk i zabezpieczenie północnej granicy. Aczkolwiek ma to być ostateczność. Na pierwszy rzut użyto by przede wszystkim sił powietrznych. Podobno między innymi o takim scenariuszu dyskutowano na ostatniej konferencji paryskiej, która miała miejsce w lutym tego roku. Jak to wszystko rozumieć? Jeśli nie są to wyłącznie dziennikarskie plotki, to widać, że NATO będzie dążyć do tego, aby Ukraina po prostu nie przegrała tej wojny, a ciągle utrzymywała się na powierzchni. Natomiast w jakim stanie ona z niej wyjdzie, przede wszystkim pod względem terytorialnym, to już zupełnie inna historia. Mamy kolejnego zdrajcę. Swego czasu był Emil Czeczko, który zdezerterował i uciekł na Białoruś. Już go nie ma wśród nas. Jaki los czeka obecnego zdrajcę? Zobaczymy. Chodzi o sędziego Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie Tomasza Szmydta, który udał się na Białoruś i poprosił tam o azyl polityczny. Według niego jest prześladowany przez polskie władze i w Polsce grozi mu niebezpieczeństwo. Powiedział także, że nasz kraj pod wpływem U S A i Wielkiej Brytanii dąży do wojny z Rosją i Białorusią. Z kolei wspomniana właśnie Białoruś jest spoko, fajna i przyjazna, a Łukaszenka to dobry przywódca, który zrobił wiele w naszej części Europy, aby sytuacja była stabilna i bezpieczna.
Były już sędzia Szmydt zrezygnował ze stanowiska, a teraz chce się skupić na pokazywaniu Białorusi od tej lepszej strony obcokrajowcom.
Dzień dobry Państwu.
Добрый день, господа.
Chciałem się zwrócić do władz Białorusi,
Я бы хотела обратиться к белорусским властям,
do Ministerstwa Spraw Zagranicznych Białorusi z prośbą o umożliwienie
Министерству иностранных дел Беларуси с просьбой, чтобы предоставили мне возможность
przekazania dokumentu o zrzeczeniu się stanowiska sędziego
передать документы с заявлением об отставке с должности судьи Республики Польша
Rzeczpospolitej Polskiej poprzez ambasadę polską w Mińsku.
через польское посольство в Минске.
Zrzeczenie się stanowiska
Отказ от моей должности
podyktowane jest protestem
было продиктовано протестом
na znak niesprawiedliwej polityki
в знак несправедливой политики,
prowadzonej wobec Białorusi
которую проводят против Беларуси и против России.
i Rosji. Chciałbym zaprosić media
Я бы также хотел пригласить СМИ для собственной безопасности,
dla własnego bezpieczeństwa i żebyście Państwo zobaczyli to wydarzenie.
чтобы вы могли увидеть это событие.
Polskie władze już odniosły się do tej sprawy. Radosław Sikorski, szef M S Z, stwierdził, że sprawa jest absolutnie bulwersująca, a minister M O N Władysław Kosiniak-Kamysz uznał, że ta informacja jest zatrważająca i będzie oczekiwał szczegółowego raportu służb. Sytuacja jest dość poważna. Sędzia Szmydt to jednak inny kaliber dla bezpieczeństwa naszego kraju niż szeregowy Czeczko. Orzekał on bowiem w wielu sprawach dotyczących funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego czy kontrwywiadu wojskowego, a także odmów dotyczących poświadczenia bezpieczeństwa do tajnych dokumentów, między innymi dla Sojuszu Północnoatlantyckiego. Także jego wiedza może być znacząca. Czy był szpiegiem? Jest to całkiem prawdopodobne. Jeśli będą nowe, ważne informacje w tej sprawie, to na pewno będę was informować. Fujian wypływa w morze. Chodzi o najnowszy chiński lotniskowiec, który właśnie rozpoczyna próby morskie. Jest to pierwszy w pełni chiński lotniskowiec oparty na rodzimym projekcie. Wcześniej Liaoning był okrętem jeszcze pochodzącym z czasów Związku Radzieckiego. Drugi, Shandong, bazował na nim, więc są dość podobne. Z kolei Fujian, przynajmniej na papierze, to nowa jakość w chińskiej marynarce wojennej. Do startu samolotów ma używać katapult elektromagnetycznych. Jego największą wadą wydaje się napęd konwencjonalny, co w porównaniu z napędem jądrowym czyni go mniej wydajnym. Jeśli nie będzie większych problemów, to do służby ma wejść w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jego długość to ponad trzysta metrów, szerokość to ponad siedemdziesiąt pięć metrów, a wyporność pełna to około osiemdziesiąt tysięcy ton. Zatem ustępuje on parametrom najwyższej klasie amerykańskich lotniskowców typu Ford. Natomiast do dwa tysiące trzydziestego piątego roku Chiny chcą posiadać już sześć lotniskowców. Kolejny, czwarty, przynajmniej według zapowiedzi, ma być już większy od Fordów. Dla przykładu wyporność tego typu lotniskowca to sto tysięcy ton, A kolejny chiński lotniskowiec ma wypierać już sto dziesięć tysięcy ton. Także czy Chiny wyprzedzą Amerykanów? Ta rywalizacja robi się coraz bardziej pasjonująca i niebezpieczna dla świata. A skoro jesteśmy przy lotniskowcach, to przenieśmy się jeszcze na chwilę do Turcji. Ujawniono tam bowiem projekt ich pierwszego lotniskowca. Ma on posiadać napęd konwencjonalny i długość na poziomie około dwustu osiemdziesięciu pięciu metrów. Wyporność z kolei wyniesie około sześćdziesięciu tysięcy ton. Pokład będzie wyposażony w skocznię, która ułatwia start i hamowanie samolotów. Brzmi fajnie, ale pamiętajcie, że taka konstrukcja zmniejsza ilość miejsca na pokładzie. Najwyraźniej Turcy nie chcą komplikować sobie konstrukcji, próbując skopiować albo samemu stworzyć katapulty elektromagnetyczne, które są dość problematyczne. Sami Amerykanie mają z nimi problemy, więc swoją drogą ciekawe, jak Chińczycy sobie poradzili z ich konstrukcją. Niemcy mogą kupić kolejne Leopardy dwa. Według niemieckiej prasy rząd R F N rozważa zakupienie aż trzydziestu pięciu dodatkowych Leopardów dwa w najnowszej wersji A osiem. To aż, to wiecie, mocno ironiczne. Obecne potrzeby Bundeswehry są szacowane nawet na trzysta Leopardów. Do tej pory zamówiono dla niemieckich żołnierzy osiemnaście czołgów tego typu, które mają zastąpić przekazane Ukrainie w tej samej liczbie Leopardy dwa A sześć. Kontrakt szacowany jest na około miliard euro i jeśli czołgi zostaną w miarę szybko zamówione, to pierwsze egzemplarze mogą zostać wyprodukowane już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A ósemki mają pozwolić na przeczekanie aż do stworzenia M G C S, czyli nowego systemu broni pancernej. Aczkolwiek program jest na początku swojej drogi i trochę na niego jeszcze poczekamy. Prawdopodobnie minimum piętnaście lat, patrząc jak długo trwają takie projekty, choć te piętnaście potraktujcie bardzo optymistycznie. Raczej trzeba się spodziewać dwudziestoletniego albo i nawet dwudziestopięcioletniego okresu. Ostatnio, o czym już Was informowałem, podpisano dopiero protokół ustaleń, który dzieli program na poszczególne części i przypisuje odpowiedzialnych za ich realizację po stronie francuskiej i niemieckiej. Tymczasem najnowsze Leopardy zamówiły bądź planują zamówić Norwegia, Włochy czy Czechy, a kolejne kraje głęboko ten zakup rozważają. Atmosy wygrały w Brazylii. Kolejny sukces izraelskiego Elbit Systems. Jego rozwiązanie, Atmos dwa tysiące, zwyciężył w brazylijskim przetargu na nową haubicę kołową. Teraz Elbit musi dostarczyć dwa prototypy, które posłużą do testów. Jeśli wypadną dobrze, to Brazylia zamówi kolejne trzydzieści cztery działa z terminem dostaw do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Tyle lat na produkcję trzydziestu sześciu dział, no strasznie dużo. W przetargu pokonani zostali między innymi Zuzanna dwa czy francuski Caesar. Swoją drogą to już druga porażka Francuzów na południowoamerykańskim rynku. W zeszłym roku przegrali oni również z Atmosem w Kolumbii, choć początkowo wygrali. Natomiast nieoficjalnie przed podpisaniem umowy mieli dość znacząco zwiększyć cenę i Kolumbijczycy zdecydowali się jednak na rozwiązanie Elbit Systems. Atmos dwa tysiące to armatohaubica o natowskim kalibrze sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Może być montowane na różnym podwoziu. W przypadku Brazylii będzie to Tatra Force T osiemset piętnaście siedem sześć na sześć. Mamy tu w pełni opancerzoną kabinę i zautomatyzowany system ładowania. Zasięg strzału, w zależności od użytej amunicji, może przekroczyć czterdzieści kilometrów. Azerbejdżan kupuje Dity. Zostajemy przy haubicach, ale przenosimy się bliżej nas. Azerbejdżan miał zamówić ponad siedemdziesiąt samobieżnych haubic DITA na podwoziu kołowym, które produkuje czeska Excalibur Army. Swoją drogą pojawił się zgrzyt na Słowacji, która produkuje lufy do tego systemu, ale jednocześnie także do Zuzan dwa. Podobno opóźnienia dostarczenia tych systemów na Ukrainę spowodowane są właśnie kontraktem azerbejdżańskim, który ma być priorytetowy niż produkcja luf dla Zuzan dwa. Nie znamy większych szczegółów tego kontraktu, to znaczy kwoty czy czasu dostaw. Z pewnością nie jest to dobra informacja dla Armenii, z którą Azerbejdżan toczy spory terytorialne. Swoją drogą Armenia rozważa bardzo mocno zakup francuskich haubic kołowych Caesar, a więc kto wie, czy w najbliższych latach nie będzie ich pojedynku. Wracając jednak do Dity, jest to kołowa armatohaubica na podwoziu Tatra osiemset piętnaście V P trzydzieści jeden M osiem na osiem. Mamy tu zautomatyzowany system wieżowy z armatą kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Jej długość z kolei to czterdzieści pięć kalibrów. Maksymalna szybkostrzelność wynosi sześć strzałów na minutę z zasięgiem około czterdziestu kilometrów. Załogę stanowi dwóch żołnierzy. Jeśli ktoś bardziej siedzi w temacie, to może zastanawiać się, dlaczego Azerbejdżan nie kupił tureckich haubic Firtina, skoro z Turcją tak ściśle współpracuje politycznie i wojskowo. Ano, sprzedaż mieli zablokować Niemcy, którzy dostarczają do nich silniki. Powodem miał być wspomniany już spór z Armenią. Duńczycy planują kolejne zakupy. Postępowanie Duńczyków to akurat dobry przykład z zachodniej Europy, który pokazuje zmianę podejścia do armii po ataku Rosji na Ukrainę. O wydłużeniu obowiązkowej służby wojskowej czy obligatoryjnej służby kobiet na takich samych zasadach jak mężczyźni już wspominałem. Mówiłem także o zakupie Atmosów i Pulsów, choć tu ciągle trwa śledztwo, dlaczego tak długo i dlaczego tak drogo. No ale z miesiąca na miesiąc zapewne będą one trafiać na wyposażenie duńskiego wojska. Są jednak kolejne nowości. Mianowicie jest zgoda polityczna na zwiększenie wydatków wojskowych w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestego ósmego, aż o ponad trzydzieści pięć miliardów koron, a więc będzie tego ponad siedem miliardów dolarów. W związku z tym Duńczycy chcą dokupić całkiem sporo kolejnych bojowych wozów piechoty C V dziewięćdziesiąt. Obecnie mówi się o nabyciu około stu piętnastu wozów w najnowszej wersji M K cztery. Jeśli porównamy to z obecnym stanem, nieco ponad czterdziestu maszyn, no to widać skokową różnicę. Wstępnie mówi się o dostawach w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. No i te już posiadane C V dziewięćdziesiąt, o których mówiłem, mają przejść modernizację. Były one dostarczane w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego, więc mają już swoje lata. Zmiany mają polegać przede wszystkim na wymianie wieży, która ma być lepiej uzbrojona i opancerzona. Wielka Brytania może zakupić dużo mniej śmigłowców i myśli o pocisku hipersonicznym.
Trochę gorzej sytuacja wygląda u Brytyjczyków. Mianowicie od kilku lat prowadzą oni przetarg na zakup nowych śmigłowców wielozadaniowych. Początkowo mówiono o zakupie nawet czterdziestu czterech śmigłowców. Aczkolwiek było to od początku mało prawdopodobne. Zatem liczono się ze spadkiem zamówienia o kilka sztuk. Tymczasem określono obecnie maksymalną liczbę na nieco ponad trzydzieści maszyn, a minimalną tylko na dwadzieścia trzy. Z powodu wprowadzenia oszczędności bardziej prawdopodobne jest zakupienie bliżej mniejszej niż większej granicy. Na ograniczenie przetargu wpływ miał też zapewne niedawny zakup przez Brytyjczyków sześciu H sto czterdzieści pięć M za nieco ponad sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Będą one operować na Cyprze, gdzie zastąpią tamtejsze Pumy. W przetargu biorą udział znani nam producenci, a mianowicie Lockheed Martin z Black Hawkiem S siedemdziesiąt M, Airbus z H sto siedemdziesiąt pięć M oraz Leonardo z A W sto czterdzieści dziewięć. No ale żeby nie było tylko negatywnie o Brytyjczykach, to planują oni zbudowanie własnego manewrującego pocisku hipersonicznego. Plany są ambitne, bo ma on wejść do służby przed dwa tysiące trzydziestym rokiem. Co więcej, ma to być dziecko wyłącznie brytyjskiego przemysłu. Wielka Brytania ma go zaprojektować i zbudować na bazie własnych zasobów, bez partnerstwa międzynarodowego. Obecnie prowadzone są rozmowy między innymi nad platformą, z której pocisk ma być używany. To znaczy, czy będzie on wystrzeliwany z powietrza, na przykład z F trzydzieści pięć, z ziemi czy z wody. Ciekawe, czy Wielka Brytania temu podoła. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Przypomnę, że mamy do czynienia z bronią hipersoniczną, kiedy jest w stanie osiągnąć prędkość minimum Mach pięć. I to tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Dzięki za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, a także na moje media społecznościowe, na Instagram oraz na Facebooka. Trzymajcie się, drodzy widzowie, i do następnego materiału. Hej!